Dzień dobry Państwu, kłania się Bartłomiej Radziejewski. Zapraszam do Pomówmy Realnie, w którym bez bzdur, bez clickbaitów, bez taniego katastrofizmu, ale i bez lukrowania rzeczywistości. Mówimy o sprawach najważniejszych. Dzisiaj gościem jest profesor Michał Lubina, badacz Rosji, Chin, Birmy, specjalista od relacji chińsko-rosyjskich. Poromówimy właśnie o nich. O czym bardziej dokładnie dzisiaj porozmawiamy, Michale?
Pogadamy o, o, o Shangri-La, o dialogu Shangri-La oczywiście, nie, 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 nie o tej krainie <laughs> w Tybecie, natomiast o relacjach chińsko-amerykańskich, potem o relacjach rosyjsko-chińskich, o Azji Środkowej, trochę porozmawiamy też o kolonializmie, o tym, czy się Rosja rozpadnie, czy zostanie zwasalizowana przez Chiny. No ogólnie będzie, będzie się działo i oczywiście pogadamy też o birmańskich wróżbitach.
Tak jest, szanowni państwo, a zakończymy ważnymi prognozami profesora Lubiny dotyczącymi przyszłości sojuszu czy relacji chińsko-rosyjskich. Zapraszam serdecznie, bądźcie z nami.